Kraina rowerowa to wyjątkowe miejsce. Powstała z myślą o turystach pragnących aktywnie spędzić wolny czas. Urocze zakątki parków krajobrazowych, rezerwatów przyrody, malownicze doliny, rzeki i wąwozy lessowe stanowią ogromną atrakcję turystyczną. Zróżnicowanie pod względem ukształtowania terenu oraz walorów turystycznych pozwala spełnić oczekiwania współczesnego turysty. Położona jest w północno-zachodniej części Lubelszczyzny. Zasięgiem swym obejmuje szesnaście gmin województwa lubelskiego. Tworzy ją sieć szlaków rowerowych podzielonych na szesnaście odcinków oraz czternaście szlaków łącznikowych. Od północy i wschodu granicę jej stanowi Pradolina Wieprza oraz Kozłowiecki Park Krajobrazowy z dawną siedzibą rodu Zamoyskich. Od strony zachodniej ograniczona jest malowniczym przełomem środkowej Wisły z Janowcem, Kazimierzem Dolnym, Puławami i Dęblinem, zaś od strony południowej granicę wyznacza Kazimierski Park Krajobrazowy z pięknymi wąwozami lessowymi. Przy szlakach rowerowych wybudowano trzydzieści jeden miejsc odpoczynku dla rowerzystów. Wyposażono je w zadaszone wiaty, stoły, ławy, stojaki na rowery i miejsce do grillowania. Podróżując szlakami rowerowymi, natrafić także możemy na miejsca przyjazne rowerzystom. Rozpoznamy je po unikalnym modelu metalowego bicykla. Tu rowerzysta może odpocząć oraz skorzystać z podstawowych narzędzi do naprawy roweru, apteczki pierwszej pomocy czy informacji turystycznej. Główną osią krainy rowerowej jest biegnący z południa na północ przez Janowiec, Kazimierz Dolny, Puławy i Dęblin blisko siedemdziesięciokilometrowy fragment międzynarodowego bursztynowego szlaku Greenways. To międzynarodowy szlak turystyczny biegnący z Budapesztu przez Słowację, Kraków, Warszawę na Hel. Szlak biegnie śladem starożytnego bursztynowego traktu handlowego z nadmorza Bałtyckiego nad Adriatyk. Dzisiaj pełni funkcję turystyczną, będąc pomostem łączącym ludzi i miejsca o bogatych i różnorodnych tradycjach. Najpiękniejsze i najciekawsze miejsca krainy rowerowej połączone są siecią szlaków rowerowych, których łączna długość przekracza pięćset kilometrów. Obejmują one obszary bardzo atrakcyjne pod względem przyrodniczym, widokowym i kulturowym.
Prowadzą wzdłuż utwardzonych dróg o bardzo niskim natężeniu ruchu samochodowego, wydzielonymi ścieżkami rowerowymi czy polnymi drogami. Zapraszamy do malowniczej krainy rowerowej, w której natura i tradycja łączą się ze współczesnością w niepowtarzalny sposób.